Startujemy z podróżą. Witam wszystkich serdecznie na kanale NaTropiePrzyrody i dzisiaj kolejny vlog z Sudetów. W tym filmie pokażę wam w sumie, co będę tutaj robił. Jeszcze nie wiem w sumie co, bo dopiero jest ten tu pierwszy dzień. Dosłownie parę pierwszych godzin, bo przyjechałem wczoraj bardzo późno w nocy i dzisiaj zaczynam nagrywać dla nas trzydniowy vlog. Na start łapka w górę i subskrypcja i lecimy, zobaczymy, co tutaj będę robił, bo nie wiem. Gości, która nazywa się Żmijowiec, więc zobaczymy, czy nazwa jest trafna. Jest tu bardzo turystycznie, więc nie wiem, czy się czegoś mam spodziewać. Totalna masakra, jeśli chodzi o trasę. Jesteśmy dopiero... No już podchodzimy do stopy, ale jeszcze kurde nam zostało tyle do przejścia, w sensie mi, że masakra. I ja nie wiem, czy w ogóle dojdę, bo dojdę, bo po prostu, no nie wiem, no. Przeszliśmy tyle kilometrów, zaraz może zobaczycie. Chyba żabę zwinkę, ale nie jestem pewien. Możliwe, że to jakoś ciekawie ubarwiona trawna albo moczarowa. Bardziej by był za trawną, ale... No spójrzcie. Mega ciekawa żaba, nie widziałem nigdy chyba takiej. Można identyfikować. Po głębszej analizie doszedłem do wniosku, że jest to żaba z kompleksu zielonych, ale z bardzo ciekawym ubarwieniem. Z racji na to, że odwiedziłem Sudety we wrześniu, czyli w środek rykowiska, no to udało mi się nagrać parę dźwięków, niestety bez materiału. Z Sudetów to tyle, potem po powrocie do rodzinnego miasta, już z lepszych ssaków, większych spotkałem jeszcze ewentualnie rodzinkę dzików. W późniejszym okresie, czyli w październiku, wybrałem się właśnie nad taki staw, w którym też spotkałem parę zwierzaków, głównie były to płazy, ale jakieś gady również się tam znalazły. I teraz zobaczycie tutaj taką relację z moich poszukiwań, a potem przejdziemy trochę dalej. Czy to się ruszyło, ale takie duże. Nie wiem, wdepnąłem tam i nagle tak żżżżż. Kurde. Nagrywam, bo może jakby wyszło, to by było ujęcie. Ale wyjdzie czy nie?
Raczej wątpię, może jakiś ptak, nie wiem w sumie co to było. Nie mam pojęcia. Coś mi tutaj strasznie zaczęło bąblować. O, czekajcie, może wezmę jakiś kijek? Nie wiem. Zobaczymy, czy nic tu z dna nie daje sygnałów. Kurde, trzeba byłoby pogrzebać. Dobra, trudno. Powiem wam, że ta droga jest dosłownie taka cała, kurde, w małych płazach tegorocznych. I to jest tak ciekawa sytuacja, że podchodzę sobie zawsze do tych brzegów, bo patrzcie, to są takie wydzielone brzegi i patrzę, czy nic tutaj nie pływa, nie ucieka. I normalnie idę sobie i dosłownie, nie wiem, centymetr od mojego buta nagle wyskakuje mała żabka. O, o, żabka, właśnie znalazłem, kurde. Czekajcie. O ja, dwie, dwie, dwie. Czekajcie. Nie wiem, czy ja wam mi się uda to pokazać. O, dobra, jest. Yy, z kompleksu zielonych jedna. I patrzcie. O, i druga. Niesamowite. Skręcę, skręcę, skręcę. Tam jest ogon, tam jest ogon. Kurde, mały, ale kurde, oj, oj, zniknął, kurde. Kurde, pójdę tam, zobaczymy. Może, może się coś uda, kurde, go jakoś z bliska bardziej z, nagrać. Bo kurde, teraz go dopiero zobaczyłem, dopiero co, dosłownie sekundę po tym, jak zacząłem nagrywać. Patrzcie. Kurczę, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, co to jest za płaz, w sensie, jaki gatunek. Dziwne ubarwienie. Budowa ciała taka trochę jak właśnie nasze f... F. Dobra, żaby z kompleksu zielonych. Mm, ale jednak ubarwienie przypominające jakąś żabę brunatną. Mm, jak się dowiem, to wam napiszę, co to jest. Tak wygląda strona brzuszna, jakby kogoś to interesowało. No co, myślałem, że nikt mnie już tutaj nie zaskoczy z małymi płazami. Po raz kolejny była to żaba z kompleksu zielonych, widać to już od boku po ubarwieniu. Ale potem pojechałem jeszcze nad taki stawik, żeby zobaczyć jedne z ostatnich prawdopodobnie płazów tego roku, czyli również inne żaby z kompleksu zielonych i porobić parę ujęć.
No coś se tu pełza, małe, ale pełza. To jest pierwszy zaskroniec, który tu zacząłem. Jestem tu, nie wiem, dziesięć minut. Więc skoro jest chociaż jeden, no to jest szansa, że będzie więcej. Ale potrzebujemy jakiegoś większego, co prawda. O, ucieka, przyszedłem sobie na drugą stronę zobaczyć go trochę z bliska, może wam nagrać. Hmm. No będę musiał się znowu przedostać na drugą stronę, żeby wam go z bliższa nagrać.
Patrzcie, jakie fajne kaczuchy, ale takie inne jakby. Chyba dwie samice. Siema.
Co tam słychać? Dobra, trochę dam wam ujęć, jak mi się uda. Teraz sobie zobaczcie. Na początku było bardzo trudno podejść do tych ptaków, ponieważ były dość daleko i wiedziałem, że mogą się spłoszyć, jeżeli będę tylko chciał podejść. A z racji tego, że nie mam dobrego zooma w moim telefonie, no to musiałem robić te ujęcia z bliska. Ale wycisnąłem tyle, ile mogę i teraz zobaczcie efekty. Ale że co, że nie locik, że na tropie przyrody zrobił ujęcia ptaków, udały mu się? Wow, no to niezła odmiana.